Okej, cześć, witajcie. Słuchajcie, zdarzało mi się w rozmowach zdarzyć się z takimi przypadkami, a co ty się tak czepiasz tego kościoła katolickiego? Przecież w, w kościele baptystycznym, w kościele zielonoświątkowym też ludzie grzeszą, tak? Tam też grzeszą, tam sobie grzeszą w ten sposób, że sobie tam, nie wiem, do tych figurek się modlą, a tutaj to tacy grzesznicy są w tym kościele, a w tamtym są inni grzesznicy, nie? I tak dalej. Więc co ty w baptyckim też, w baptystycznym też grzeszą, w zielonoświątkowym też grzeszą, więc co się tak czepiasz tego kościoła katolickiego? Otóż czepiam się, bo w kościele rzymskokatolickim jest jedna podstawowa różnica, której osoby, które na przykład nigdy nie były w, w tym kościele, nie wiedzą, a osoby, które tam są do tej pory, też tej różnicy nie znają i niestety przez tę różnicę, no, większość tych osób idzie na zatracenie. Jaka to jest różnica? Chodzi o zbawienie. Chodzi o zbawienie. Jest to kolosalna różnica. I to jest nieważne, który kościół więcej czy mniej grzeszy, naprawdę nieważne w tym momencie. E, nie żebyście mnie zrozumieli, no, grzech jest czymś, z czego nas Jezus wyzwoli i powinniśmy iść za Jezusem i Jezus nas z tych grzechów uwalnia. Ale e, jest jedna podstawowa różnica. Kościół rzymskokatolicki uznaje zbawienie przez członkostwo w kościele. Uznaje zbawienie przez członkostwo w kościele, przez sakramenty i tego typu rzeczy. Jesteś poza kościołem, nie, nie umiesz tych sakramentów i tak dalej, to masz problem ze zbawieniem. Inne kościoły, tak zwane kościoły protestanckie, u nas kościoły ewangeliczne, biblijnie wierzących i tak dalej, tak naprawdę członkostwo w kościele zaczyna się od twojej decyzji, czy chcesz przyjąć zbawienie, które dał ci Bóg. To jest twoja decyzja o przyjęciu zbawienia. W kościele rzymskokatolickim też teoretycznie tłumaczą, że to no nie twoja decyzja, rodzice za ciebie zdecydowali, że chcesz należeć do tego kościoła i tak dalej. Ściema. Rodzice nie zdecydowali za tym, czy ty chcesz przyjąć ofiarę Jezusa Chrystusa. Znaczy zdecydowali, jeśli zdecydowali, to zdecydowali o tym, że ty chcesz przyjąć chrzest w tym kościele, tak? Ale to jest tylko jakiś tam rytuał, nie? Swoją drogą niebiblijny w tym momencie, bo Biblia mówi, na, uwierzyli, dali się ochrzcić, a to jest zupełnie coś innego, no ale to nie, nie, nie o tym temacie teraz mówię. Jest osobne nagranie o chrzcie, jak ktoś sobie chce na tym kanale znaleźć. W każdym bądź razie, jak się głosi Ewangelię tu na ulicach kraju i tak dalej, to większość ludzi nie ma pojęcia, na czym polega zbawienie, nie ma pojęcia, co zrobił dla niej Chrystus i tak dalej, a nazywają się chrześcijaninami. To jest totalny absurd. To jest totalny absurd, bo nie jesteś chrześcijaninem, jeśli nie przyjąłeś ofiary Jezusa Chrystusa, tak? Za swoją. Jeśli nie wyznajesz Go Panem, jeśli nie, nie wyznajesz Go mm, e, Panem nad swoim życiem, tak? Mm, Jeśli nie przyjąłeś jego ofiary, no to nie jesteś chrześcijaninem. I większość osób w tym kraju tak naprawdę nie jest chrześcijaninami. Żeby spotkać osobę na ulicy nawróconą, która jest po katolicku nawrócona i w ogóle naprawdę przyjęła Chrystusa, no naprawdę ze świecą trzeba szukać, dosłownie, tak? Bo takich osób jest naprawdę mało. Ja mogę naliczyć, jak głosiłem Ewangelię, takich osób naprawdę mało. W tym momencie przypominam sobie dwie. Jedną to zakonnicę, która się kiedyś nawróciła na rekolekcjach, a drugą panią, która studiowała gdzieś na jakimś kulu, czy gdzieś teologię i po pięciu latach studiów w końcu ogarnęła i się nawróciła, tak? Ale cała reszta jest w jakimś amoku, jest w totalnym kłamstwie i to jest totalna różnica. Nie mówię, nie liczymy, ile grzechów jest w tym kościele, ile grzechów w tamtym kościele, że ci grzeszą, tamci grzeszą. Nie. Tu chodzi o to, kto jest jakby, gdzie jest zbawienie, w kim jest zbawienie. Czy zbawienie jest w tym, co ludzie ustalili, że zbawienie jest tylko w tym kościele, poza tym kościołem nie ma zbawienia, bo tak się jakoś to zorganizowało jeszcze za Cesarstwa Rzymskiego, że tutaj się tak jakby zjednoczyli. Czy w tym jest zbawienie, że ludzie się zjednoczyli, tak? Przypomina nam wieżę Babel, bo jak ludzie się zjednoczyli, to coś dziwnego się dzieje, nie? Czy zbawienie jest w Jezusie Chrystusie? Wiecie, Biblia, tutaj Biblia, polecam. W Biblii, w Nowym Testamencie mamy odwołania do różnych kościołów. Mamy na przykład list do Galacjan, tak? Tam się działy duże sprawy, tam były grzechy nieciekawe. W sensie jakie grzechy? No odeszli od zbawienia. Odeszli od zbawienia, odeszli od zbawienia w kierunku prawa. Ponownie. Ale dalej to jest jakiś kościół chrześcijański. Można powiedzieć grubo pogubiony, ale dalej, dalej wiedzą, w kim jest zbawienie mimo wszystko. No ale twierdzą, że może jednak trochę po, poprzestrzegajmy tych przykazań, bo będzie nam raźniej, nie? E, tak w tym momencie na przykład Kościół adwentystyczny, moim osobistym zdaniem, w ten sposób funkcjonuje, choć oni temu zaprzeczają, ale tam coś takiego funkcjonuje troszkę, nie? W sensie wiedzą, że w Chrystusie jest zbawienie i na tym się trzymają, ale gdzieś tam może ten dzień akurat wyznaczony święćmy, nie inny i z tego się robi tam inne komplikacje. Mamy listy do Koryntian, gdzie się działy takie grzechy, słuchajcie, że yy, koleś spał z żoną swojego ojca, nie? Zdaje się, jeśli dobrze pamiętam. No nie, niezła akcja, słuchajcie. Niezła akcja. No jest grzech taki duży dosyć, nie? I tak dalej, ale dalej to jest list do chrześcijan i, i mówię, oddalcie tego ze zboru, aby jego tam dusza była zbawiona, a ciało niech idzie na zatracenie. I tak dalej. Więc takie akcje się robi z takimi ludźmi, jeżeli są grzechy. No mamy mocne grzechy, tak? Mamy na początku Apokalipsy, słuchajcie, Apokalipsy tej księgi mm, Objawienia, mamy tu naprawdę mocne listy do kościołów.
W jednym, do jednego kościoła, no anioł tam mówi, że wypluję go, wyżygam wręcz i tak dalej. No takie no czasami ciekawe. Znam twoje uczynki, na przykład prawa cierpliwości i wiem, że nie możesz znieść tych, że poddałeś próbie, którzy nazywają się apostołami, a nimi nie są i stwierdziłeś, że są kłamcami i tak dalej. No, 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 no niezłe akcje tu się dzieją, niezłe tego kościoła akcje tu się dzieją, ale cały czas to jest mowa do chrześcijan, do ludzi, do organizacji, które zostały zbudowane na podstawie Chrystusa, na podstawie tego, co mówi Stary Testament tak naprawdę i na podstawie tego, co Jezus zrobił. Cały czas to są kościoły zbudowane na podstawie Jezusa. I w Apokalipsie jest też mowa o innej organizacji w siedemnastym i osiemnastym rozdziale. Tam jest mowa o wielkiej nierządnicy. Mowa jest o organizacji, o wielkiej nierządnicy. To jest dosyć specyficzna nazwa. Ta nazwa była w Starym Testamencie też użyta wobec Niniwy, mieście, które się najpierw nawróciło na judaizm, tak? A potem się odwróciło i zostało nazwane Wielką Nierządnicą. Jest opisany sąd nad tą Wielką Nierządnicą. I tutaj jest mowa o takiej samej organizacji, o, w tym stylu organizacji, czyli nie jest mowa o organizacji, która jest totalnie niewierząca, tak? Ale jest mowa o organizacji, która prowadzi nierząd. Czyli jakby była wierząca, a potem się totalnie odłączyła i teraz jest nazwana, wiesz, Wielkim Babilonem, tajemnicą, matką nierządnic i obrzydliwości ziemi. Królowie, królowie ziemi upili się jej nierządem, ludzie są pijani nierządem tej wielkiej nierządnicy. Jest taka akcja. Jej jest też powiedziane, ludu mój, wyjdź z niej. Czyli gdzieś tej organizacji zwanej Wielką Nierządnicą, też to jest Kościół, bo tu jest też napisane, że kobieta pijana krwią świętych, nie? Więc jest to jakaś kobieta pijana, która prześladuje świętych, prześladuje wierzących. Święty to nie jest ten, słuchajcie, co, co, co ma aureolkę, tylko święty to jest ten oddzielony od tego świata przez Chrystusa. I jest prześladowany przez tą wielką nierządnicę. I tak, słuchajcie, działo się w historii Kościoła rzymskokatolickiego. Odkąd zarówno reformacja powstała, jak i wcześniej Waldensi, ludzie dolin, że tak powiem, zamieszkujący teren chyba dzisiejszej Szwajcarii czy czegoś, tak dalej, to byli wierzący, chrześcijanie i oni byli prześladowani. Albigensi byli zabici, wymordowani. Potem Waldensi zdaje się jeszcze w szesnastym czy siedemnastym wieku jakieś tam wielkie, że tak powiem, rzeź zrobili dosłownie katolicy i tak dalej wobec tych ludzi, nie? Wobec wierzących biblijnie ludzi. Były inne też prześladowania wobec wierzących biblijnie ludzi. Dlaczego? Dlaczego? Co się takiego dzieje? Kościół rzymskokatolicki, że tak powiem, moim zdaniem, to jest ta wielka nierządnica opisana tu w siedemnastym i osiemnastym rozdziale.
E, dlaczego? Bo to przedstawia taką organizację. Przedstawia Babilon. Babilon oznacza zamęt, zamieszanie. Tak naprawdę idziesz tam i nie wiesz, co się dzieje. Tu masz kult tego, tu masz kult tamtego, kult siamtego, owamtego i tak dalej. Kapliczki wyglądające jak rzymskie kapliczki, święci wyglądający, święci w sensie figurki po prostu, jak totalnie pogaństwo, tylko przemalowane na chrześcijaństwo. Święta pogańskie przemianowane na chrześcijańskie. Tak naprawdę jest wszystko ściągnięte jakby z całego świata i mamy po prostu zamiesz- zamieszanie, zamęt, Babilon. I urodziliśmy się w tym, w tym kraju, nie? Mm, niestety. I trzeba z tego wyjść, po prostu. Trzeba z tego wyjść i radzę ci z tego wyjść, po prostu, jak najszybciej. Bo to jest napisane, że będąc w tym masz udział w grzechach tej wielkiej nierządnicy. Tak jest napisane. Poczytaj sobie dokładnie. I mówię, ja nie przesadzam, nawet katolicy, jak weźmiesz katolicką Biblię, to nawet w katolickiej Biblii będzie tutaj opisane, że tu jest mowa o Rzymie. I tu katolicy tłumaczą, że Jan mówił tu o Rzymie, o Neronie i tak dalej, bo tam Neron prześladował chrześcijan i tak dalej, więc tu jest taka wizja i to się ten, ta wizja tej, tej, tej wielkiej nierządnicy skończyła się wraz z nastaniem katolicyzmu, nie? Tego jako religii powszechnej, nie? No nie, to jest totalne kłamstwo, bo wtedy by to nie było nazwane wielką nierządnicą. Totalnie kłamliwa interpretacja, nie? Wtedy by to nie było nazwane wielką nierządnicą, bo nierządnicą można być tylko wtedy, kiedy się najpierw, że tak powiem, ożeni, a potem zdradzi, nie? To jest nierządnica. Przynajmniej wedle tej definicji tu biblijnej, gdzie opieramy się na tym, gdzie ta nazwa była wobec jakiejś organizacji miasta wcześniej użyta, a była wobec Niniwy. Więc wobec Niniwy była podobna nazwa użyta i tam mamy taki właśnie problem. Niniwa się nawróciła, sto pięćdziesiąt lat później się totalnie odwróciła od Boga. Niniwa się nawracała wtedy, kiedy Jonasz tam, wiecie, znacie tą historię o Jonaszu, szedł do Niniwy i nie chciał tam pójść, bo przecież jeszcze się nawrócą. I właśnie się nawrócili. I był taki dziwny problem się zrobił. Ale wracając do tematu. Pamiętajcie, że jest totalnie ogromna różnica. Będąc członkiem Kościoła baptystycznego, zielonoświątkowego, ewangelicznego, jakiegoś biblijnie wierzącego i tak dalej. Ewangelicznego, nie wiem, czy w tym momencie tak działa, ale dobra, biblijnie wierzącego, mm, tak naprawdę nie jesteś chrześcijaninem. Jesteś chrześcijaninem w momencie, w którym się nawracasz, idziesz, decydujesz się pójść za Chrystusem, decydujesz się wziąć chrzest i wtedy tak naprawdę stajesz się chrześcijaninem, no i przyłączasz się do jakiejś organizacji, która gdzieś na twoim terenie działa. To może być kościół taki, baptystyczny, kościół taki i tak dalej. Jesteś chrześcijaninem nie ze względu na członkostwo w kościele baptystycznym, zielonoświątkowym i tak dalej, ale ze względu na twoje przyznanie się do Chrystusa, wyznanie Jego Panem, twoje, że tak powiem, twoją deklarację Że jesteś grzesznym człowiekiem i że potrzebujesz Zbawiciela. Ze względu na to jesteś chrześcijaninem. Ze względu na to jesteś zbawiony. Ze, za, przez twoje uwierzenie, że Bóg wzbudził go z martwych, tak? Przez to jesteś zbawiony, a nie przez to, że jesteś zapisany na liście członków Kościoła. Tymczasem w Kościele rzymskokatolickim jesteś zbawiony przez to, że jesteś zapisany na liście członków Kościoła. To jest ogromny problem, bo większość ludzi w tym kraju idzie na zatracenie, naprawdę. Bo nie ma zielonego pojęcia tak naprawdę. Po prostu od dziecka się im przekonuje, a tam u Boga wszystko spoko, idź sobie w niedzielę i tak dalej. Nie. Nie jesteś wcale wszystko spoko, nie jesteś pojednany z Bogiem. Wiecie, w Kościele rzymskokatolickim nawet się głosi, a musisz się na nowo narodzić i tak dalej, ale to ci powiedzą jacyś ludzie z odnowy w Duchu Świętym gdzieś tam po cichu, nie? Może jak cię wezmą na bok, jak się z kimś zaprzyjaźnisz, to może ci to powie. A cała reszta nie ma nawet pojęcia, co Jezus zrobił. Naprawdę. Porozmawiaj z ludźmi na ulicy. Nie mają pojęcia, co Jezus zrobił. No oprócz takiego mglistego pojęcia, że Jezus dał nam sakramenty. Nie dał nam żadnych sakramentów. To jest wymysł po prostu totalnie ludzki. E, słuchajcie, oni nie tyle dowolnie interpretują sobie Biblię, oni zmieniają wręcz zapisy biblijne, totalnie zmieniają. Otwórz tam, gdzie jest dziesięć przykazań, może być na przykład Księga Wyjścia, e, to jest rozdział dwudziesty, to na początku Biblii, i sprawdź, jakie jest przykazanie. Wiecie, przyszła taka akcja po prostu, w Efezie był ten kult niewiasty, kobiety, królowej niebios i tak dalej, jakieś tam Artemidy i tak dalej. To jest kult taki mieszający się po prostu w tamtych terenach był, u nas też jakiś tam był pewno i tak dalej. No ale przyszedł ten kult i mamy w dziejach apostolskich pokazane, jak szli do Efezu i tamten kult, że tak powiem, no został, że tak powiem, no te wszystkie tam rzeczy tego kultu zostały spalone, zniszczone, nie? W Efezie, nie? To mamy tutaj opisane w Biblii. Tymczasem, ileś tam trzysta ileś lat później, nie? Jakieś tam zrobili sobie spotkanie i stwierdzili, nie, to wiecie, to, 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 to tam Bóg się pomylił, to przykazanie, Bóg się nie zna na ludziach przecież, nie? No, my tam jak mamy te figurki, to nam po prostu lepiej i tak dalej, i lepiej je czcimy. I to jest drugie, drugie tutaj przykazanie. Jest mowa, żeby nie robić takich figurek do czczenia i tak dalej. Dzisiaj widzimy, że Kościół rzymskokatolicki jest pełny takich figurek do czczenia. Mówię, na co drugim tam, jak się idzie gdzieś na kapliczce są takie figurki, w kościołach są takie figurki i tak dalej. To są totalnie pogańskie rzeczy włączone do chrześcijaństwa, bo przecież Bóg się nie zna na ludziach. I dzisiaj się dzieje to samo. Dzisiaj przychodzą nowe, dzisiaj nowe rzeczy już nie są grzechami. Jezus coś potępiał jako grzech i tak dalej, a dzisiaj te rzeczy, ze względu na to, żeby się ludzie dobrze czuli, bo przecież jak powiesz komuś, że grzeszy, to straszna rzecz, nie? Żeby się ludzie dobrze czuli, to, to się już zmienia, to, się, to już nie grzechy, nie wiem. To już nie grzechy, to już nie są grzechy. Ludzie, księża się stali bardziej psychoterapeutami, którzy właśnie mówią, nie, to nie grzech, weź się tam dobrze poczuć, zrób sobie to, zrób sobie dobrze i tak dalej. Bylebyś się nie poczuł z tym, że ktoś ci mówi, że to grzech. To jest wymysł, wymysł Freuda, który to no, tak sobie wymyślił. No i dzisiaj to jest, stało się religią. Jung chciał z tego zrobić religię i sobie zrobić z tego religię, jak widać. Działa jako religia. Ale wiecie, to jest tylko dyskusja o tym, co jest grzech, co nie grzech i tak dalej. Gorzej, jest gorsza sprawa, bo jest taki grzech, który nie będzie wybaczony i to jest grzech nieakceptacji Chrystusa, tak? Po prostu, no masz problem, masz problem. Jeśli nie jesteś zbawiony, jeśli myślisz, że jesteś zbawiony przez członkostwo, czy przez to, że zostałeś w dzieciństwie ochrzczony, czy przez coś takiego, to jesteś w totalnym zwiedzeniu i kłamstwie. Jesteś w totalnym odrzuceniu dzieła Chrystusa, tak naprawdę. Jesteś w totalnym odrzuceniu dzieła Chrystusa. I to jest problem. Bo odrzucasz dzieło Chrystusa, odrzucasz to, co On zrobił. I to jest największy problem, przez to nie będziesz zbawiony. Nie będziesz zbawiony przez ten chrzest w dzieciństwie, nie będziesz zbawiony przez to, że nazywasz się chrześcijaninem. Nie. Nie, bo zbawienie jest przez to, że się zaakceptowało Jezusa Chrystusa. I to jest ta główna różnica e, między tymi różnymi kościołami, a między tą dziwną organizacją, którą nazywamy tutaj Kościołem Rzymskokatolickim, a Biblia moim zdaniem o niej mówi jako o Wielka Nierządnica. To jest ta ogromna różnica, bo ona bierze jakby to imię swoje, e, mamy, mamy Chrystusa, w imieniu Chrystusa Zbawiciela idziemy tak naprawdę i w imieniu Chrystusa Zbawiciela ogłaszamy, że Chrystus siedzi w tabernakulum, w każdym kościele, ogłaszamy, że my go sprowadzamy na ziemię podczas tak zwanej Eucharystii, ogłaszamy, że przypomnijcie, poczytajcie Biblię, a propos tego, co teraz mówię. Um, ogłaszamy, że jest masa pośredników do Boga w postaci tych wszystkich figurek świętych, jest święty Alojzy, święty Idzi, święty jakiś tam Piotr i tak dalej, i tak dalej. I oni są pośrednikami do Boga. Tak? Oni są pośrednikami do Jezusa, oni błagają Jezusa i Jezus dopiero błaga u Boga. I tak dalej. Ściema totalna. Biblia mówi, że nie ma innych pośredników niż Jezus Chrystus. Tak? Biblia mówi, że ofiara została raz złożona, tymczasem na każdej mszy ta ofiara jest powtarzana. Owszem, tam jakąś teologię sobie do tego zrobili, ale dopiero w dwunastym wieku, więc całe wcześniej to wszyscy źle robili. Nagle w dwunastym wieku znają prawdę. I tą pra- prawdą jest zmieniana rzeczywistość, która jest zapisana w Biblii. Więc to jest największy problem. Po prostu zrobili jedną wielką, szeroką drogę zbawienia. Szeroką. Łącznie z tym, że włączyli w to zbawienie muzułman, bo w, tym, w tych, tych, tych katechizmach, kodeksach tam praw i tak dalej pisze, że muzułmanie są, ich też obejmuje plan zbawienia, tak? Bo, bo są z tego samego Boga, od Abrahama pochodzą i tak dalej. Więc wszystkich obejmuje, tylko nie tych, którzy wierzą, że są zbawieni z łaski. <laughs> Tak, tak są w tych zapisach i tak dalej, jak sobie dokładnie poczytacie. Tych, co wierzą, że są zbawieni z łaski, to, że tak powiem, anatema przeklęci. Eee, Wedle tej organizacji. To jest taki dziwny problem. Więc mamy szeroką drogę, ale Jezus nam mówił o wąskiej drodze. Dziwne. Jezus nam mówił, że będą mówili, że jestem tam, jestem tam, jestem tam, będą przychodzić w moim imieniu. Nie wierzcie im, tak? Jak będą coś takiego gadać, nie? No, mamy tutaj Jezusa, teraz mamy tak, w pomieszczeniach, w tabernakulum, tak? Przychodzi ksiądz, który jest tam ręką Jezusa, zastępcą na ziemi. Papież jest zastępcą, jest antychrystem, jest wikariuszem Chrystusa, wikari Christi i tak dalej, to antychryst inaczej, zastępca. No, naprawdę w czymś takim się urodziliśmy i żyjemy. Trzeba jak najszybciej z tego wyjść i jak najszybciej z tego wyjście po prostu. Podstawą jest zbawienie. Czytajcie sobie w liście do Rzymian. Pięknie jest to opisane. Na czym to zbawienie polega? Podstawą jest tak naprawdę przyjście do Jezusa ze swoim grzesznym życiem. Tak? Przyjście do Jezusa. Żadne prawo cię nie zbawi, żadne dobre uczynki cię nie zbawią, nic cię tu nie zbawi. Tak naprawdę karą za grzech jest śmierć. Za każdy grzech karą jest śmierć. Tę śmierć ktoś musiał ponieść, tak? Albo ty ją poniesiesz, albo uznasz Jezusa swoim Panem i Zbawicielem i On ją poniósł za ciebie. Tak to działa, tak to wygląda. I naprawdę jest ogromna różnica między, nie wiem, jakby się baptysta porównał do zielonoświątkowego, to tak naprawdę stoimy na tym samym, bo stoimy na Chrystusie, na zbawieniu w Chrystusie. Ale każdy z nich, porównując się do Kościoła rzymskokatolickiego, ma problem, bo my stoimy na zbawieniu w Chrystusie, oni stoją na zbawieniu bycia członkiem Kościoła. Poczytajcie te wszystkie tam katechizmy i te prawa tak rzymskokatolickie, to dowiecie się, no stoisz na tym, że jesteś członkiem Kościoła, który założył tam Chrystus, nie? Ale zbawienie jest przez członkostwo i nie ma zbawienia poza Kościołem. I to jest ten problem, dlaczego tak ciężko się z tego Kościoła wymiksować, bo się ludzie boją nawet nie wiadomo czego stracą. No przecież tu jest coś tam, tu są jakieś tam, no jest niefajnie i tak dalej, ale tu jest zbawienie. Nie? Nieprawda, nieprawda. Otwórzcie tą Biblię. Okej, trzymajcie się. Hej.